Drzwi bezprzylgowe, które zrobiliśmy właśnie dzisiaj na budowie, zamontowaliśmy, mają jeden zasadniczy plus, a mianowicie mają zamek magnetyczny. Przynajmniej my taki zamek magnetyczny stosujemy w drzwiach bezprzylgowych. I wtedy dopiero gdy magnes chwyta, te drzwi się zamykają. Zobaczcie sami. To jest zamek magnetyczny, tu jest magnes i w momencie, gdy drzwi się zamykają, to chwyta dopiero zamek. Nie trzeba dusić klamki. Nie trzeba. Wystarczy je popchnąć i już są zamknięte. Delikatnie, nad nie było praktycznie tego słychać. I dopiero teraz można je przekluczyć. W tej chwili nie da się przekluczyć. Dopiero jak ten cypelek odejdzie, chwyci w te miejsce, to dopiero możemy taki zamek magnetyczny przekluczyć. Super sprawa, naprawdę. Gorąco polecam do zakupu takich drzwi bezprzylgowych. Możecie wejść na naszą stronę internetową drzwikubicki.pl, zapoznać się z naszą ofertą, można zobaczyć wzory, które mamy i zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.